Witam Cię serdecznie, Marcin z tej strony. Kolejne czwarte zadanie z matury poprawkowej z września dwa tysiące dwudziestego roku. No i zadanie mam następujące. Najmniejszą liczbą całkowitą spełniającą taką nierówność jest liczba jeden, dwa, trzy, cztery. Oczywiście przepiszemy sobie na początku tą nierówność, czyli mamy pięć, nawias, cztery minus x. To jest podzielone oczywiście przez dwójeczkę i to ma być mniejsze od x. Na początku możemy sobie oczywiście w liczniku pozbyć się nawiasu. pięć razy cztery to jest dwadzieścia, pięć razy minus x to jest minus pięć x. To jest oczywiście podzielone przez dwa, no i to jest mniejsze od x. Następna rzecz, możemy spokojnie pozbyć się ułamka, czyli pomnożymy sobie to wszystko przez dwa. Tu się dwójeczki skrócą, więc po lewej stronie zostanie dwadzieścia minus pięć x, a tutaj x razy dwa to jest dwa x. X przeniesiemy na lewą stronę, a liczby przeniesiemy na prawą stronę. Czyli najpierw tak, odejmiemy sobie dwa x, czyli mamy tak, dwadzieścia minus pięć x minus dwa x to jest minus siedem x, jest mniejsze od zera, no bo dwa x przenieśliśmy. Teraz przeniesiemy sobie dwudziestkę, czyli mamy minus siedem x jest mniejsze od minus dwudziestu. Zauważcie, że znaków nie zmieniałem, bo dopiero teraz zmienię, kiedy podzielę przez liczbę ujemną, czyli przez minus siedem. Czyli mamy x, zmiana znaku, ujemna z ujemną daje dodatnią, a dwadzieścia przez siedem to jest oczywiście dwadzieścia siódmych, które można inaczej zapisać jako dwie całe i sześć siódmych, no bo dwa razy siedem to jest czternaście, plus sześć to jest dwadzieścia. Ponieważ to jest nierówność, to trzeba ją narysować. Zaznaczam sobie tutaj gdzieś dwie całe i sześć siódmych. Znak jest w lewo, e, w prawo oczywiście, bo jest większe, tak. Tu jest kółko, no i zaznaczamy, że to są te liczby. Czyli gdybyśmy mieli tylko rozwiązać tą nierówność, to byśmy napisali, że x należy od dwa całe i sześć siódmych do plus nieskończoności. Ale co my mamy znaleźć? Najmniejszą liczbę całkowitą spełniającą nierówność. Czyli liczby całkowite to są oczywiście liczby bez ułamków, bez pierwiastków, całe, tak? Czy jest to na przykład zero, to jak widać nie należy do tego przedziału. Jest to na przykład jeden, które też nie należy do tego przedziału. Jest to na przykład dwa, które też nie należy do tego przedziału, ale trójeczka, ponieważ już jest większa od dwa i dwa całe i sześć siódmych, należy. Później czwóreczka też należy, ale skoro mamy znaleźć najmniejszą, pasującą, no to trójeczka należy do tego przedziału, zgadza się? No. Więc odpowiedź poprawna to jest odpowiedź C. I tyle. Pytania w komentarzach, łapki w górę zawsze mile widziane, a ja zmykam do zadania numer pięć. Cześć.